Jeżeli drzwi w waszej Pacifice jeżdżą tak, teraz bardziej widać, rolka skacze, to znaczy, że musicie zmienić tą oto roleczkę. Tutaj zaraz wrzucę numer oryginału oraz cały proces wymiany. Tutaj jest numer części i zaraz ruszamy z wymianą. Nie mam drugiej osoby, więc sobie widlakiem podeprę drzwi, a tutaj odkręcamy dwie śrubki na dziesiątkę. Mamy już poluzowane. Warto zabezpieczyć chromik jakąś szmatką, żeby nic się niechcący nie obdarło. I wysuwamy rolkę na początek drzwi. Wysuwamy starą, wkładamy nową i zaraz skręcamy. Nowa rolka założona, zostało przykręcić. No i już mamy po wymianie. Jak widać, roleczka sunie idealnie prosto. Także jakby ktoś się zastanawiał, to warto. Teraz jeszcze porównanie nowej ze starą. Tutaj jak widać, stara już po prostu ma mniejszą średnicę, nawet w jednym miejscu jakby zrobiła się kwadratowa, po prostu przestała się obracać i w jednym miejscu najzwyklej w świecie ją zaczęło wlec i dlatego ta rolka skakała. Te również już są lekko zużyte. O, tutaj luzu nie ma, ta już ma luz. No, śmieszna sprawa, bo ogólnie w Stanach to kosztuje sześć dolarów. U nas niestety wysyłka i całe koszty z tym związane trochę zabijają już tą cenę, już nie jest tak okazyjna, aczkolwiek i tak nie jest drogo w stosunku do tego, co uzyskujemy. Drzwi zamykają się pięknie, bezgłośnie, także jak na cenę uważam efekt osiągnięty. Także jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego mu tam drzwi trochę hałasują, no to zacznijcie od tej rolki, przyjrzyjcie się jej, gdyż właściwie na niej jest oparty cały ciężar drzwi i to one powodują właśnie takie jakieś terkotanie, przeskakiwanie. Pozdrawiam Was wszystkich, cześć.